Witam Was serdecznie. Dzisiaj taka nietypowa recenzja sprzętu nieelektronicznego. Jest to nóż składany, tak zwany folder. Więc tak, ten nóż składany jest firmy ruike. To jest chińska firma. Model to jest P sto dwadzieścia osiem S F. Ten nóż kosztował sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Jest to bardzo dobry nóż, jeżeli chodzi o jakość do ceny. No i zobaczmy, co jest w środku. Noże te mają kulkowe łożyska. Stal to jest czternaście C N dwadzieścia osiem N. To jest szwedzka stal Sandvik. Są inne rodzaje noży. Tutaj mamy opis techniczny. Długość całkowita to jest dwieście siedemnaście milimetrów. Długość samego tego ostrza po otwarciu to jest dziewięćdziesiąt trzy milimetry. Grubość ostrza to jest trzy i pół milimetra w tym najszerszym punkcie. Produkt jest objęty pięcioletnią gwarancją. To jest chyba gwarancja. Mamy ten nożyk. Dobrze, więc przejdźmy do budowy noża. Nóż jest wykonany cały z metalu. Ten metal tutaj wykończony jest takim stonewashem, takim grainingiem, delikatną fakturą, która powoduje to, że jak dotykamy tego noża, to nie ma żadnych odcisków palców. Jest to bardzo fajne. Tutaj widzimy logo producenta na ostrzu. Nóż jest skręcony za pomocą trzech śrub. Tu jest ten pivot. To też jest, on jest skręcony właśnie też w tym miejscu. Łożyskowanie mamy tutaj na, na kulkach. No i tutaj dwie dodatkowe śruby. W tym miejscu widzimy otwór, przez którego możemy przewdziać jakiś tam sznurek, zawieszkę. Ta głownia jest fajnie wycentrowana. Naprawdę nóż jest solidny. Z drugiej strony noża widzimy ten klip Deep Pocket Carry. Niestety widać tutaj, że te śrubki troszeczkę odstają, ale są one zaoblone, więc nie powinno to sprawiać problemów. Raczej nie będą one zahaczały o część ubrania. Widać tutaj dodatkową blokadę. Frame lock polega na tym, że mamy naciętą ramę tego noża w, od tego miejsca do tego miejsca i ten nóż po prostu po otwarciu zachodzi za taki ząbek przy otwarciu, powodując to, że nie można go z powrotem tak jakby złożyć. Jeżeli chodzi o tą stronę, mamy tutaj tworzywo sztuczne. Ok, otwórzmy sobie ten nóż. Ostrze tego noża to jest drop point. Profil tego ostrza to jest tak jakby trochę taki harpun. Z drugiej strony widać właśnie numer noża, czyli P sto dwadzieścia osiem S F. No i stal, z jakiej został ten nóż wykonany, czyli Sandvik czternaście C dwadzieścia osiem N. Naprawdę nóż przyszedł bardzo ostry. Zwróćcie uwagę, tutaj ten frame lock po otwarciu noża, on tak jakby w połowie zachodzi za, za to ostrze i to powoduje to, że nie możemy tego noża złożyć. Żeby złożyć nóż, musimy przegiąć tą, ten, ten zatrzask, no i wtedy nóż możemy złożyć. Pierwsze, co mi się zwróciło uwagę, to to, że ten tutaj flipper, ta część do otwierania noża jest dosyć śliska. Fajnie by było, jakby ona miała jakieś takie wyżłobienia podłużne. Wtedy ten palec złapałby łatwiej tą część taką do otwierania. I teraz żałuję też, że nie wziąłem sobie noża z tym kołkiem, bo fajnie mieć dwie możliwości otwarcia, czyli otwarcie za pomocą tego kołka. To są takie kołki, no dużo noży ma właśnie ten sposób otwarcia, że mamy kołek, mamy też flipper, więc jeżeli tutaj no mamy ciężko, no to też możemy wziąć kołka. Tutaj możemy albo korzystać z tego flipera i potem, żeby zamknąć w ten sposób, albo po prostu złapać i otworzyć ten nóż. Też jest taka możliwość. Dodatkowa blokada działa w ten sposób, że tutaj przesuwamy i już nie możemy przegiąć tej blokaty w drugą stronę przez tą blokadę. Także no to jest taka blokada blokady. Muszę Wam powiedzieć, że dosyć ciężko ten frame lock chodzi. Ja dopiero teraz się przyzwyczaiłem, jak już tam dwa dni z tym nożem jestem, ale wcześniej no to ciężko by było składać. Teraz po prostu sobie go w ten sposób składam i rozkładam. Minus, który mi się zwrócił w oczy, to jest tutaj wykończenie w tym miejscu. To widać, że ten, ten rowek tutaj był frezowany. No i po prostu przy frezowaniu też troszeczkę podfrezowali tamtą część metalu, która jest za wycięciem. Nawet widać, jaki jest rodzaj cięcia. To jest cięcie tym nożem e, ruike, a to są te noże takie nieostrzone, kuchenne. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego noża, to dajcie znać. Myślę, że jeszcze się pokażę przy rozpakowaniu innych paczek. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.